Must be the music, tylko muzyka. Starzy i młodzi.
Gram na fortepianie 4 miesiące.
W grupach i solo.
Raz, dwa, trzy, cztery! Moja mama powiedziała mi, że to pan przychodzi ten sam, co szkodzi.
Wszyscy na scenie Must be the music, tylko muzyka.
Podoba mi się, no.
To twoja bardzo brzmiąca fajna góra to jest najlepsze, co masz.
Oglądaj Must Be The Music, tylko muzyka. W sobotę o 20 w Polsacie.
Zapraszamy.
Na początku była przepowiednia.
Koniec świata nastąpi 29 sierpnia.
Potem sporo dobrej zabawy z apokalipsą w tle.
Mam złe przeczucie. Przysmak wiewiórek.
Premiera telewizyjna komedii Totalny Kataklizm w sobotę o 21:30.
Nowy XXX musi być niebezpieczniejszy, bardziej zabójczy i stanowczy. Czego chcesz, Gibbons? Ciebie. Będę za wami tęsknił, chłopaki.
Przygotuj się na ekstremalne doznania. W ich żyłach płynie czysta adrenalina. Ice Cube, Samuel L. Jackson, mega hit. 3 razy X, następny poziom w poniedziałek o 20.
Minęła 21. Artur Kaczmarski, dobry wieczór. Zapraszam na informacje dnia Polsat News. Zamach w centrum Jerozolimy. Ładunek eksplodował na przystanku autobusowym. Adam Małysz kontra Jarosław Kaczyński. Orzeł z Wisły wkracza na polityczne salony. Nie żyje Elizabeth Taylor. Słynna filmowa Kleopatra zmarła w Los Angeles. Miała 79 lat. Takiego zamachu nie było w Jerozolimie od 7 lat. W środku dnia w centrum miasta eksplodowała bomba. Ładunek wybuchowy ktoś podłożył obok przystanku autobusowego. Rannych zostało co najmniej 30 osób. Jedna z nich zmarła po przewiezieniu do szpitala.
Do zamachu doszło w ruchliwej okolicy dworca autobusowego.
Rannych zostało wielu ludzi, którzy znajdowali się na przystanku autobusowym. Do eksplozji doszło prawdopodobnie blisko drzwi autobusu. Nie stało się to w jego wnętrzu, bo autobus jest cały.
Policja szybko ustaliła, że nie był to zamach samobójczy.
Mówimy o materiale wybuchowym, który znajdował się wewnątrz torby lub walizki przyniesionej na przystanek. Ładunek ważył od 1 do 2 kilogramów.
Policja niezwłocznie zaczęła sprawdzać, czy w centrum miasta nie podłożono innych ładunków wybuchowych. Mimo rysopisu podanego przez świadków nie udało się odnaleźć osoby, która podłożyła bombę. Nikt nie przyznał się do zamachu. Podejrzenia padają jednak na Palestyńczyków. Islamski dżihad zaprzecza oskarżeniom.
Nie mamy żadnych informacji na temat wybuchu oprócz tych, które podają media. Nie wiemy, kto zorganizował zamach, ale popieramy wysiłki, które są odpowiedzią na zbrodnie popełnione wobec Palestyńczyków. Syjonistyczny wróg musi za nie zapłacić.
Władze autonomii palestyńskiej potępiły atak, dodając, że akty przemocy nie przysłużą się w walce o niepodległe państwo palestyńskie. Zdaniem komentatorów, pierwszy od 7 lat zamach w Jerozolimie świadczy o tym, że sytuacja staje się coraz bardziej napięta. Kilka godzin przed wybuchem rakiety z palestyńskiej strefy Gazy spadły na izraelskie miasto Berszewa.
Żadne państwo nie tolerowałoby powtarzających się ataków rakietowych na swoje miasta. Izrael nie będzie się na to godził. Możliwe jest, że dojdzie do wymiany ciosów.
Rozmowy pokojowe między Palestyńczykami i Izraelem stoją w miejscu od momentu ich wznowienia we wrześniu ubiegłego roku. Kolejna ofensywa wojskowa w strefie Gazy wydaje się być coraz bliższa. Premier Benjamin Netanyahu oświadczył, że Izrael odpowie na zamach agresywnie, ale odpowiedzialnie.
W Libii rozpoczęła się operacja morska NATO, która ma na celu egzekwowanie embarga na dostawy broni dla reżimu Kaddafiego. Wciąż nie ma jednak zgody na przejęcie przez sojusz odpowiedzialności za świt Odysei. Z Brukseli Dorota Bawołek.
Członkowie NATO ustalili już wszystkie plany operacyjne, w tym również przejęcie przez Sojusz odpowiedzialności za egzekwowanie strefy zakazu lotów. Ale by wprowadzić natowskie plany w życie, potrzebna jest jednomyślność jego członków, a tej wciąż w sojuszu nie ma, choć rzeczniczka NATO zapewnia, że porozumienie w tej sprawie zapadnie w ciągu najbliższych dni, a nawet godzin.
NATO ustaliło już wszystkie możliwe plany akcji militarnych dla wszystkich ewentualności. Misję humanitarną, operację przestrzegania zakazu dostaw broni do Libii i operację wprowadzania strefy zakazu lotów. Wszystkie trzy plany operacyjne zostały już zaakceptowane przez Sojusz Północnoatlantycki. NATO jest gotowe do działania wtedy, gdy zostanie o to poproszone.
Sojusz Północnoatlantycki już dziś rozpoczął natomiast operację morską, której celem jest przestrzeganie ONZ-owskiego embarga na dostawy broni do Libii.
Typowa operacja morska NATO będzie polegała na przejęciu przez okręty sojuszu podejrzanego statku w celu kontroli przestrzegania embarga na dostawy broni. W pierwszym etapie załoga zostanie ostrzeżona o planach kontroli. Zgodnie z wytycznymi natowskimi.